Na program zaprasza Sagrantino Group Spółka z o.o. Jak produkowane jest wino? Czy czerwone wino robi się tylko z czerwonych winogron? Co to są taniny? Dlaczego beczki, w których dojrzewa wino, są dębowe? Czy warto czytać etykietę na butelce? O tym wszystkim już za chwilę. Montefalco rozciąga się na pięknym wzgórzu, z którego można podziwiać rozległe krajobrazy. Nie bez powodu nazywane jest balkonem Umbrii. Miasto słynie z licznych zabytków, a jego historia sięga średniowiecza. Na szczycie wzgórza znajduje się plac Piazza del Comune, gdzie koncentruje się całe życie turystyczne miasta.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco ze słonecznego Montefalco, zwanego miastem wina i oliwy. Tu, wśród wąskich uliczek, starych kamienic i gajów oliwnych, które porastają okoliczne zbocza, można poczuć niesamowity charakter tego regionu. Stąd też zapraszam Was do winnicy.
Z Montefalco udaliśmy się do pobliskiej Scacciadiavoli, winnicy, z której wina można nabyć w każdym okolicznym sklepie. Parę minut drogi, tym razem z górki, i po chwili dojechaliśmy na miejsce.
Proces produkcji wina składa się z kilku etapów.
Qui ci troviamo al quarto livello della cantina.
Znajdujemy się na czwartym poziomie winnicy.
Abbiamo all'esterno di questa porta dietro di noi la diraspapigiatrice, che è una macchina dove viene raccolta l'uva, viene separato il raspo dall'acino e poi l'acino, grazie a questi tubi che vediamo qui, scende per gravità all'interno dei fermentini, che sono queste botti di acciaio.
Na zewnątrz, za drzwiami, znajduje się maszyna do rozdrabiania pestek i szypułek winogron. Do maszyny wkładane są winogrona, następnie dochodzi do oddzielenia pestek od owoców, po czym tymi rurami, dzięki sile grawitacji, zmiażdżone owoce transportowane są do wnętrza stalowych beczek, gdzie rozpoczyna się ich fermentacja.
L'uva, tutto il processo Viene effettuato per gravità e quindi non c'è una lavorazione molto stressante per gli acini.
Cały ten proces zachodzi dzięki sile grawitacji, zatem nie ma tu skomplikowanej obróbki winogron. Fermentacja winogron może zachodzić także w drewnianych beczkach, wówczas powstanie bardziej szlachetne wino.
Qui ci troviamo al terzo livello dove facciamo la fermentazione dell'uva.
Teraz znajdujemy się na trzecim poziomie.
Quindi l'uva scende dal piano di sopra direttamente nelle botti.
Zachodzi tu proces fermentacji winogron, które zostały grawitacyjnie umieszczone w beczkach. Tutaj znajdują się beczki drewniane dla szczepu Sagrantino i stalowe dla pozostałych szczepów.
Qui abbiamo delle botti di legno per il Sagrantino oppure delle botti d'acciaio.
Jak długo trwa taki proces fermentacji?
L'uva per fermentare utilizza più o meno un mese, però il vino rimane in questa stanza almeno fino a maggio, quindi per 7-8 mesi.
Winogrona zaczynają fermentować dopiero po upływie około miesiąca. Wino pozostaje w tym pomieszczeniu przynajmniej do końca maja, czyli około 7 do 8 miesięcy. W procesie fermentacji bardzo istotna jest temperatura, która stale kontrolowana jest przez komputery.
Abbiamo bisogno di controllare le temperature perché non vogliamo che diventino troppo alte, perché se sono troppo alte bruciano gli aromi.
Musimy sprawdzać temperaturę, ponieważ nie może ona być zbyt wysoka. W sytuacji, gdy będzie wyższa niż powinna, dojdzie do utraty aromatu wina, dlatego też musimy używać tych komputerów.
E quindi abbiamo questi computer che possono controllare la temperatura interna della fermentazione e abbassarla o aumentarla a seconda del processo che vogliamo si svolga all'interno.
Są one w stanie kontrolować wewnętrzną temperaturę fermentacji i w razie potrzeby obniżać ją bądź podwyższać, w zależności od tego, jaki chcemy sprowokować proces. W wyniku fermentacji polegającej na przemianie cukrów w dwutlenek węgla i alkohol powstaje wino wytrawne. Kolejnym procesem, który może pojawić się naturalnie bądź powstać w wyniku ingerencji bakterii mlekowych, jest fermentacja malolaktyczna, która łagodzi kwaśny smak wina.
Podczas rozmowy dowiedziałam się, że w procesie produkcji wina ze szczepu Sagrantino bardzo ważny jest rodzaj beczki. Dlaczego?
Nelle botti di legno facciamo la fermentazione del Sagrantino, nelle altre la fermentazione del Sangiovese, Merlot e del Grechetto.
W beczkach drewnianych odbywa się fermentacja Sagrantino, w pozostałych fermentacja szczepu Sangiovese, Merlot i Grechetto.
Il Sagrantino è un vitigno molto tannico e il legno permette l'ingresso dell'ossigeno, in modo tale che i tannini si ammorbidiscano e il colore si stabilizzi.
Sagrantino jest szczepem bardzo taninowym, a drewno przepuszcza tlen. W ten sposób taniny stają się delikatniejsze, a kolor wina ulega stabilizacji.
Per gli altri vitigni non abbiamo bisogno
Inne szczepy nie potrzebują tlenu, dlatego stosujemy stal.
dell'ossigeno e quindi preferiamo utilizzare l'acciaio che mantiene gli aromi più freschi.
W ten sposób zachowują więcej naturalnych aromatów. Dębina to jedyne drewno, z którego wykonuje się beczki do produkcji markowych win. Jest ona wodoszczelna, mocna i jednocześnie elastyczna, a jej charakterystyczne aromaty wpływają korzystnie na bukiet i smak wina.
Wspomniała Pani, że te wino w beczkach musi być przytrzymywane do maja. Dlaczego?
Allora, innanzitutto dipende
Przede wszystkim zależy to od butelkowania wina, które dojrzewa piętro niżej.
dall'imbottigliamento che facciamo del vino che sta di sotto, lo spazio si libera e noi possiamo portare la nuova annata al piano di sotto.
Gdy zwolni się miejsce w beczkach, możemy sprowadzić nową partię.
E nello stesso tempo il vino ha avuto il tempo qui di diventare più
W międzyczasie wino w tych beczkach może stać się bardziej stabilne i jednorodne.
stabile, più omogeneo, e quindi crediamo che maggio sia un periodo giusto.
Dlatego według nas maj jest najlepszym terminem.
Niektóre gatunki wina, takie jak Porto czy Bordeaux, mogą dojrzewać w butelkach, jednak nie jest to proces, który może dorównać temu w dębowej beczce. Szkło jest neutralne i chociaż nie wpłynie negatywnie na jakość wina, nie podniesie jego walorów smakowych, tak jak dzieje się to w przypadku drewna.
Co się dzieje z winem po procesie fermentacji?
Qui avviene l'affinamento del Montefalco Rosso.
Na tym poziomie winnicy odbywa się dojrzewanie czerwonego Montefalco Rosso.
Quindi abbiamo dei tonneau da 500 litri, delle botti da 30 ettolitri e delle barrique da 225 litri vino che rimane qui per un anno per l'affinamento.
Proces ten zachodzi w beczkach 500-litrowych, 300 i 225-litrowych, w których wino dojrzewa przez rok.
Dopo un anno il vino è pronto per essere imbottigliato e quindi lo tiriamo fuori da ogni singolo contenitore e lo mettiamo all'interno delle botti per lo stoccaggio, dove viene preparato un unico lotto.
Po roku wino jest gotowe do butelkowania, więc zostaje przelane z paru mniejszych beczek do jednej większej w celu magazynowania i wymieszania, tak aby wszystkie butelki z danej partii smakowały identycznie. Następnie rozpoczynamy prace przygotowawcze do kolejnego etapu produkcji, jakim jest butelkowanie wina.
A quel punto così inizia la fase della preparazione per l'imbottigliamento.
A kiedy opróżnimy już te beczki, czy możemy je ponownie zapełnić winem, żeby ono tam dojrzewało?
Sì, possiamo riutilizzare le botti.
Tak, beczki wykorzystujemy wielokrotnie.
Di solito vengono lavate con il vapore a una temperatura di 80 gradi centigradi e poi quindi vengono disinfettate e viene inserito il vino dell'annata successiva.
Zwykle myte są pod parą w temperaturze 80 stopni Celsjusza. Później dezynfekujemy je i dopiero wtedy możemy umieścić w nich kolejną partię wina.
Dipende dal tipo di botte, comunque mediamente le teniamo per 7-8 anni e poi le ridiamo indietro oppure le utilizziamo per altri scopi.
W zależności od rodzaju beczki używamy jednej przez około 7 do 8 lat. Później ją zwracamy bądź wykorzystujemy do innych celów.
Prawie w każdej uliczce znajduje tutaj się sklep z miejscowymi winami. Postanowiliśmy jeden taki odwiedzić.
Ciao, Paolo.
Ciao, ciao Jacek.
Panowie bardzo szybko znaleźli wspólny temat do rozmowy. Wymiany poglądów i spostrzeżeń nigdy nie jest zbyt wiele, szczególnie wśród ludzi o podobnych zainteresowaniach.
Masz tutaj mnóstwo win. Powiedz mi, jakie wino można u Ciebie kupić?
Bene, sicuramente l'Italia riesce ad offrire una grande panoramica di vini.
Z pewnością Włochy potrafią zaoferować szeroki wachlarz win.
La mia decisione all'inizio dell'attività di focalizzarmi solo unicamente in Montefalco, perché grazie a Dio noi abbiamo questa Sagrantino che riesce ad esprimere il massimo per quanto riguarda la peculiarità del locale.
Zdecydowałem się już na początku działalności, że skupię się wyłącznie na Montefalco, ponieważ my tu dzięki Bogu mamy winogrona Sagrantino, które potrafią wydobyć maksymalnie to, co jest wyjątkowe dla tego regionu.
Powiedz mi, Paolo, jacy klienci robią u Ciebie zakupy? Czy są to lokalni ludzie, czy są to turyści?
Sicuramente l'Umbria, come buona parte dell'Italia, vive una clientela che è pressoché turistica.
Z pewnością Umbria to region Włoch, który żyje z handlu. Tu przeważającą rolę odgrywają turyści. Moja działalność, handel, najlepiej rozwija się w okresie letnim na skutek napływu potencjalnie większej liczby przyjezdnych.
Prevalentemente la mia attività, l'attività della mia enoteca si sviluppa sotto il periodo estivo con l'afflusso potenziale di più turisti, ma durante tutto l'anno io continuo poi a lavorare tranquillamente con persone locali, magari cercando di differenziarmi, di offrire prodotti leggermente diversi da quelli che già conoscono quotidianamente.
Jednak przez resztę roku także spokojnie pracuję w oparciu o lokalnych mieszkańców. Czasami staram się jednak zmienić ofertę i zaproponować im produkty, które już dość dobrze znają, jednak w innej postaci.
Paolo, a co możesz powiedzieć o winach Sagrantino?
Beh, vitigno Sagrantino, come l'uva in sé per sé, è innanzitutto ricca di tannini e polifenoli, e questo fa sì che il tannino di anno in anno si ammorbidisca e i tanti polifenoli danno una lunga vita, soprattutto un grande potenziale di invecchiamento a questa tipologia di vino.
Szczep Sagrantino jako winogrono jest sam w sobie przede wszystkim bogaty w taniny i polifenole. Taniny z roku na rok łagodnieją, a duża ilość polifenoli utrzymuje jakość wina przez długi czas.
Ora, i vini prodotti con questa uva ovviamente si differenziano.
Oczywiście wina produkowane z tych winogron różnią się od win z innych szczepów.
La storia dice che il Sagrantino 50 anni fa nasceva ed era solo esclusivamente bevuto come un vino dolciastro, specialmente sotto il periodo di Pasqua, abbinato magari a carni meno impegnative come l'agnello.
Historia mówi, że Sagrantino narodziło się 50 lat temu i było pite wyłącznie jako wino słodkawe. Szczególnie w okresie wielkanocnym, jako dodatek do mniej wymagających mięs, jak na przykład jagnięcina.
Poi solo negli ultimi 25 anni è diventato un vino da passeggio a tutti gli stadi con il potenziale della versione secca, lasciando poi da parte e fa sì che la versione dolce diventasse sempre più un vino da dessert.
Następnie z upływem czasu w przeciągu 25 lat stało się winem, które pije się na co dzień, jak wino wytrawne. W ten sposób wersja słodka odeszła na dalszy plan, stając się winem deserowym.
Paolo, co chciałbyś powiedzieć miłośnikom wina w Polsce?
Cosa posso dire? Che l'Umbria e l'Italia sono magnifiche e ai grandi intenditori di vino assolutamente devono venire a provare, perché grazie a Dio l'offerta è ampia.
Cóż mogę powiedzieć, że Umbria i Włochy są wspaniałe. Wielcy miłośnicy wina muszą tu koniecznie przyjechać, aby popróbować win. Nasza oferta jest bogata.
Diciamo che il mio consiglio è proprio quello di farsi un giro in Italia, magari prendere una vacanza qui, conoscerla, provare, assaggiare, girarsi, perché l'Italia dopo tutto è semplice, riusciamo sicuramente a venire incontro alle esigenze di tutti quanti, di tutte le persone che vengono a trovarci.
Powiedzmy, że moja rada to zrobić sobie wycieczkę po Włoszech. Może spędzić tutaj wakacje, zwiedzać kraj, a w międzyczasie szukać i próbować win. Ponieważ pomimo tego, że Włochy są proste, z pewnością będziemy w stanie spełnić oczekiwania wszystkich, którzy nas odwiedzą.
E magari, come no, nel momento in cui si decide di fare un acquisto, nel momento in cui si decide di provare una bottiglia di Sagrantino, diciamo diffidare di quelli che sono ovviamente il rapporto qualità-prezzo e puntare, spendendo magari qualcosina in più, a un prodotto qualitativamente vi ripaga senza ombra di dubbio.
A kiedy już zdecydujecie się na zakup czy degustację butelki Sagrantino, należy zwrócić uwagę na stosunek jakości wina do jego ceny, postawić na produkt, za który trzeba będzie trochę więcej zapłacić, ale jego jakość z pewnością wam to wynagrodzi.
To była moja pierwsza wizyta w winnicy, w której na własne oczy zobaczyłam proces produkcji wina. Najbardziej zaskoczyło mnie to, że wykorzystuje tu się metalowe beczki. Nie zapomnę także tego słodkiego zapachu fermentujących owoców, który towarzyszył nam w każdym pomieszczeniu. Produkcja wina to temat rzeka zawierający wiele tajemnic. Dzięki tym sekretom wino z Montefalco potrafi zachwycić swoim niesamowitym bukietem i mocno taninowym smakiem niejednego znawcę.
Już w kolejnym odcinku Sagrantino – Tajemnica Doskonałości. Czym różni się proces produkcji wina czerwonego od białego? Czy wino białe powstaje tylko z białych winogron? Po czym możemy poznać wino gotowe do spożycia? Jakie informacje możemy wyczytać z etykiety? Zapraszam. Sponsorem programu była firma Sagrantino Group Spółka z o.o.
I wanna gonna hold. I wanna gonna hey.